Cześć, witam Cię w kolejnym filmie i w tym filmie pokażę Wam, co się zmieniło u mnie w pokoju. Zniknęło kilka roślin. Kilka roślin zostało przeniesionych już do szklarni, ale po 15 maja praktycznie wszystko oprócz kokosa i o, Livistonii już będzie w szklarni. Także będzie rzeczy. Jeszcze jedną półkę dorobię, czy dwie, jeszcze nie wiem ile. No dobra, no to zróbmy mały przegląd roślin. Także kokos. Drugi liść tutaj już idzie, nie widać go. Ładnie rośnie póki co. Ciągle jest ogrzewany od dołu tą matą. Tutaj co to jest? To jest tamarillo. Postawię wam tak, żebyście widzieli. O, tak kiełkuje tamarillo, jakby ktoś nie wiedział. Będę musiał rozdzielić, ale to już jak będzie cieplej. Tutaj mam to mango, co przesadzałem, ale taką ciekawostką jest to, co tu się stało. W ostatnim, o, tak. O, i ja się zastanawiam, bo tu są liście, tu są liście i na głównym pniu, który był przez cały czas, coś też wyrasta, nie wiem, czy to są liście. Wygląda trochę jak liść, ale nie wiem, wygląda to jakby trzy mango. Jakby jedna pestka wypuściła mi trzy pędy mango po prostu. Nie wiem i właśnie jak ktoś wie, to piszcie, bo jestem sam się zastanawiam, co to jest w ogóle. To jest takie dziwne, bo to ma taki dziwny kształt, jak widzicie. Płaskie takie jest. Ciekawe. Aloesik. No coś tam już rośnie. Przez zimę wypuścił tylko to, tego listka. A teraz zaczyna to wypuszczać. No więc tyle. Wilczomlecz biało unerwiona. On będzie też do przesadzenia, jak pójdzie do szklarni. To jest taka malutka sadzonka od takiego dosyć sporego, którego mam też w kuchni tam. Sobie rośnie powoli. Tutaj mamy o, fajną sadzoneczkę już. W listopadzie była wysiana, a teraz już jest fajna sadzoneczka i jest to awokado. O Boże, awokado, to jest kiwi. I to jest w ogóle doniczka po bananowcu karłowatym Cavendishu, którego kupiłem za złotówkę na promocji, bo był w średnim stanie, ale udało się go uratować, a jest to ten bananek. A dokładniej tamtego głównego się nie udało, ale to jest jego odrost. Więc wygląda to tak. Już puszcza ładne listki, nawet odrościki ładne puścił. No i co tu? Areka tak jak było, bez zmian. Hamodora tak samo. Kaktusiki tak samo, bo to wolno rośnie wszystko. To nadal nie ruszyło.
No to nadal nie ruszyło. Liczi. Wezmę tą podstawkę. Co z liczi? Liczi wygląda na tą chwilę tak. Puszczę już drugie listki. Drugą partię. <laughs> No i tutaj mamy, o, drugie liczi. Ona też sobie powolutku rośnie. Ona dużo wolniej rośnie. Nie wiem dlaczego. Ale to już ma dużo liści, a było w tym samym czasie, w tym samym dniu, o tej samej godzinie wysiane. Dobra, odłożymy. Tak jak było. I Hamodora. Co tutaj się zmieniło? Awokado rośnie. Bardzo ładnie. Przesadzałem go chwilę przed tym, jak zacząłem nagrywać. I już będzie niedługo też znowu do przesadzenia. Bo ma no takie niemałe korzenie. Od domu wyszły. Choć był w dużo mniejszej doniczce. No i wygląda to na tą chwilę tak. Już ładne te listeczki. Idą kolejne 4. Ostrość. No. Także awokado już takie nawet niemałe, bo listek ma tyle co moja ręka praktycznie. No i dobra, lecimy dalej. Tutaj Livistonia okrągłolistna. Zaznaczałem ją drugi raz. Może inaczej muszę. Światło jakieś, bo nie będzie widać. O, mam światełko. Przybliżę wam trochę. Czy wy to widzicie? Bo tu jest liść i muszę go jakoś w dół wziąć. O! Widzicie? Tutaj jest pierwsza kreska. Znaczy pierwsza kreska jest tu. Ale właśnie ona urosła na pewno, ale nie wiem, gdzie ją zaznaczałem. I widać tutaj dopiero. I to mniej więcej tydzień zajęło. I przez tydzień tyle urosło. O, tu jest zaznaczone, widać. No, także troszeczkę sobie urosła. Livistonia moja. To już moja druga, bo pierwsza niestety zdechła. Ale wiem, że one mają to do siebie, że trudno je trzymać, tak jak kokosa. Kokos to też wyzwanie trochę podobno. Ale jak na razie mi dobrze idzie, więc mam nadzieję, że będzie tak do końca. Dobra, co tu jeszcze? Wysiałem ciekawe nasionka już jakiś czas temu. Tutaj mam jedną. Tutaj mam drugą obok. O, one są tutaj pod grzejnikiem, tu mam nawet pomidorki.
No, także tutaj to są posadzone nasiona dachów, a było ich tu, oj, nie pamiętam, 87 chyba? Z tego co pamiętam, 80 coś w każdym bądź razie. No i miła ciekawostka to jest od Palma mi odbiła. Za 9 zł były takie nasiona, że w głowie się nie mieści. Także polecam, bo może jeszcze będzie miał. Nasyfiłem tutaj. Muszę zaraz ogarnąć. O, i co? Co widać? Na razie tylko w tym i w tym. W dwóch, a wysiałem w czterech. I tam jest mniej więcej tyle samo nasion. Wyszły już kiełki. No. O, widzicie to białe? To jest kiełeczek. Już fajnie wychodzi. A tutaj mam kolejne dwa. Tu jeden. Gdzieś tu, a z drugiej strony wam pokażę. Jeden, drugi. O, takie małe. Jeszcze nie widać, że to palemka, ale to będzie Trachycarpus fortunei w przyszłości. Może wam jeszcze to tamarillo pokażę, jak ona wygląda przy lepszym świetle. O, się błyszczy i ma takie, jak widać te, jak to się nazywa, włoski. Takie włoski ma. Nasionka są po prostu z owoców wziąłem. Podobno fajnie rośnie, szybko. No. No i taki krótki filmik. Dzięki za oglądanie. To byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.